Dlaczego nie słuchasz koleżanki?
Bo jej nie lubię.
Dlaczego?
Bo ona nie ma wacka.
Czego?
No, sisiora. A pani ma?
A co teraz Czesiu myśli o Hitlerze?
Że miał za małe wąsy.
Czesiu, wypluj to! Wypluj to w tej chwili! Co to? Na rany Chrystusa, dziecko! Dlaczego żujesz muchy?
Bo była za sucha. Suwenirą, bach!
Na rany Chrystusa, dziecko!